Cześć, witajcie, ja jestem Nonem, a to jest mój kanał Grywalnie. Witajcie w Świątyni Gracza. W dzisiejszym materiale przybywam do Was z dwoma popami z The Last of Us. Mamy Joela i mamy Ellie. Są to dwa popy z kolekcji mojej żony, dopiero teraz Wam je pokazuję, dlatego że czekałem, jak Joel przyjdzie i chciałem właśnie połączyć materiał i zrobić jednego popa, jak i drugiego. Generalnie wiecie, jak ja mam stosunek do popów, a czasami niektóre rzeczy, które moja żona kupuje do swojej kolekcji, są dość ciekawe, więc czemu by ich tutaj nie przedstawić. Zaraz sobie dokładnie sprawdzimy te figurki od samego dołu aż po samą górę. Sprawdzimy sobie, czy zostały dobrze wykonane. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jakieś takie ładniejsze zdjęcia artystyczne, to zapraszam Was do Instagrama mojej żony, Dziewczyna w Grach, oraz na Facebooka, tak samo Dziewczyna w Grach. U mnie na stronie w specjalnym wpisie, link do niego znajduje się w opisie. Nawet trochę się zrymowało. Tam są właśnie takie zdjęcia zwykłe i króciutki, mały opis, więc też sobie zobaczcie. I oczywiście, jeżeli materiał się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i też jest taki przycisk wesprzyj, możecie sobie tam zajrzeć. Tak więc szybki materiał przed nami i żeby zbędnie nie przedłużać, zaczynamy. Jesteśmy już na drugim stanowisku do nagrywania i możecie tutaj podziwiać dwa pudełka z dwóch popów z The Last of Us 2. Po lewej stronie Ellie, po prawej stronie Joel. Różnica w tych pudełkach jest taka, że pop po prawej stronie jest też oficjalnym popem z serii PlayStation, licencjonowanym produktem, dostępny tylko i wyłącznie, z tego co wiem, w sieciach sklepów GameStop i może też w Australii w sieciach sklepów EB Games, ale tego dokładnie drugiego nie wiem. Został on zakupiony w GameStopie w Niemczech, a figurka po lewej stronie została zakupiona chyba na Ultimie jakiś czas temu, ale już nie pamiętam. Tak więc front tych pudełek prezentuje się w ten oto sposób. Co do zawartości, tak jak widzicie, przy szybkim możemy podziwiać figurki, tak jak w przypadku wszelkich popów, i wszystkie one są zapakowane w taką plastikową obwolutę, która chroni je przed wszelkimi uszkodzeniami i działa to, bo jak zobaczycie z drugiej strony pudełko Joela, to aż się złapiecie za głowę, co się z nim stało. Jeżeli chodzi o jeden bok tych pudełek, to prezentuje się w ten sposób. Tył tych pudełek wygląda tak. Mamy tutaj informację, tak jak Wam już wspominałem, że jest to właśnie serii PlayStation i tak samo świadczą to te oto charakterystyczne znaki. No i niestety pudełko, jak widzicie, jest zdezelowane. Jakby ktoś na nie nadepnął i nie wiem, czy tak się nie stało z tą całą paczką. No bardzo wielka szkoda, bardzo wielka szkoda, ale no już na to nic nie poradzę. Całe szczęście, że zawartość jest cała. Kolejne boki tych pudełeczek wyglądają tak. I teraz sobie rozpakujemy i sprawdzimy sobie, jak fajnie zostały tutaj wykonane. I jest już nasza Ellie rozpakowana. Możemy zauważyć, że ten pop posiada taką plastikową podstawkę, dzięki czemu stoi tutaj stabilnie. Frontalnie możemy ją w pełni podziwiać. Możemy zauważyć też tutaj krew. Ma tutaj charakterystyczną bransoletkę wraz z tatuażem. Po prawej stronie znajduje się jakiś mieczyk bądź sztylet. Nie jest on zbytnio ruchomy, więc jest jak najbardziej na plus. Cała tutaj jej charakterystyka, łącznie z trampkami, spodniami i tutaj koszulą, z tego co widzę, jest wszystko dobrze wykonane. Jeżeli sobie zobaczymy z boku, też wszelkie elementy tutaj są bez zarzutu. Z tyłu bardzo ładnie prezentuje się tutaj spięta fryzura, cały plecak. Na plecaku możemy tutaj podziwiać wszelkie te przypinki, które są charakterystyczne też właśnie dla tej postaci wraz tutaj, jak możecie zauważyć, gdzie tutaj wraz z tym całym plecakiem, więc tu wszystko jest fajnie skomponowane razem i z tej perspektywy prezentuje się ona tak. Wyjątkowo w tym popie nie mogę się do niczego przyczepić, nie ma żadnych takich widocznych skaz jak w większości ich, więc tutaj produkcja już jest troszeczkę lepsza. Zobaczmy sobie, jak prezentuje się Joel. Tak się prezentuje Joel po rozpakowaniu. Niestety na tym kartoniku nieładnie on wygląda, bo jest on zdezolowany, ale no cóż, tego już nie naprawiam. Frontalnie tak on się prezentuje. Wszelkie elementy tutaj ładnie zostały spasowane. Cała tutaj góra łącznie z dołem, spodniami, koszulą. Wszystkie elementy fajnie są zrobione z zegarkiem, ze strzelbą. Tutaj nie mogę się doczepić, ładnie zostało to wykonane. Wydaje mi się, że PlayStation przykłada troszkę większą wagę do tych oto popów niż jak są z normalnej serii. Jeżeli sobie zobaczymy z tej strony, też wszystko ładnie jest tutaj skomponowane. Możemy zauważyć, że z tyłu po prawej stronie na pasku ma schowaną broń. Tutaj koszula, buty, też ładne elementy spasowane. I z tyłu wygląda on tak. Mamy tutaj plecak z zawieszoną maską gazową. Wszelkie elementy fajnie skomponowane. I powiem Wam szczerze, że jak na taką malutką tutaj figurkę, jak bardziej na popa, to też elementy dobrze spasowane. I z tej strony wygląda on tak. Jest on w sumie lepszy niż te pozostałe, dlatego że jest troszkę masywniejszy i jest też większy. Jakoś bardziej się wyróżnia na tle innych popów i fajnie, że go tutaj mamy w kolekcji, bardziej, że ma go moja żona, bo naprawdę w połączeniu z Ellie tutaj tworzą cudowną parę dwóch bohaterów. Jeżeli chodzi o ten materiał i o te dwa popy, to byłoby tyle. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, czy Wy macie popy z tej serii, czy je kolekcjonujecie, a czy czasami w ogóle zdarza Wam się zakupić jakiegokolwiek popa z gry, którą lubicie, mimo że za bardzo za popami nie przepadacie. To też jest ciekawa kwestia, bo wiem, że niektórzy z Was tak robią. Napiszcie mi swoją opinię dotyczącą tych popów. Jeszcze raz Was serdecznie proszę i widzimy się w kolejnych materiałach. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i się z Wami żegnam i mam nadzieję do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!